Przeprowadzka Dajni na nowe miejsce zamieszkania nie była dla niej przyjemnym wydarzeniem. Raczej była to wymuszona konieczność, która pozwalała jej i jej córce oddalić się od osoby, która zamieniła ich życie w koszmar. Gdy cierpliwość Dajni sięgnęła kresu, złożyła wniosek o rozwód. Mąż przyjął tę wiadomość zaskakująco spokojnie. Kobiecie nawet wydawało się, że on ucieszył się, że to ona zrobiła pierwszy krok. Wskazywał na to fakt, że Aleksiej stale powtarzał: będziesz tego żałować. Wyrzucę cię na ulicę, będziesz żebrać w bramach. Aleksiej nie ograniczył się tylko do tej wizji przyszłego życia swojej żony. Codziennie dzwonił do niej do pracy i wysuwał różne groźby. Przy tym ani razu nie wspomniał o losie córki w momentach swojego oburzenia. Dlatego rozwód z nim był logicznym finałem nieudanego życia rodzinnego. Jedyną wadą tego procesu było to, że Dine z córką nie miały gdzie się podziać. Trudna sytuacja polegała na tym, że mieszkanie, w którym Dine próbowała zbudować swoje szczęście, było własnością męża. Aleksiej nawet w dobrych czasach życia lubił się tym chwalić. Był pewien, że kwestia mieszkaniowa jest hamulcem dla żony i często powtarzał: Dino, jesteś rozsądną kobietą i nie będziesz chciała znaleźć się na ulicy, gdyby coś się stało. Dlatego radzę ci utemperować swoje ambicje i słuchać męża. Czyli mnie. Ale ten szczególny przypadek stawał się z każdym dniem coraz bliższy. A gdy mąż podniósł na nią rękę, postanowiła, że dość już wytrzymywania jego znęcania się. Rozwiedli się szybko, a wtedy pojawił się problem z mieszkaniem. Na radę swojego adwokata Dine złożyła pozew i na rozprawie sądowej udało jej się udowodnić, że również inwestowała pieniądze w zakup nieruchomości. Na mocy wyroku sądu Aleksiej był zobowiązany wypłacić byłej żonie połowę wartości mieszkania, chociaż kwota była niewielka, ale kobieta, zmęczona wszystkimi sporami, ucieszyła się nawet z tego. Nie mogła marzyć o zakupie mieszkania w mieście, dlatego Dine ucieszyła się z dwupokojowego, niewielkiego mieszkania na przedmieściu. Ale bez pomocy rodziców prawdopodobnie nie udałoby jej się nawet kupić tego mieszkania w starym budynku. Dine była tak zmęczona przez rok trwających procesów, że nie mogła się doczekać przeprowadzki. Za to dziewięcioletnia Masza po prostu się cieszyła. Dziewczynka zadawała matce pytania z niecierpliwością, oczekując rozpoczęcia zupełnie nowego życia. Mamo, jeśli będę miała swój własny pokój, to czy mogę mieć kotka lub psiaka? Dine słabo odpowiadała, my sami jesteśmy jak bezdomne kotki, Maszo. Najpierw musimy zrobić remont, kupić trochę mebli. Dziewczynka też miała na ten temat własne pomysły. Mamo, A mogę sama wybrać tapety do mojego pokoju? Od pytań córki Dinie kręciło się w głowie, a pewnego razu nie wytrzymała i dość surowo zauważyła. Lepiej pomyśl o nauce, a nie o lalkach i psiakach. W nowej szkole będziesz musiała przyzwyczaić się do innych zasad, znaleźć nowych przyjaciół. Maszka nie pozwoliła matce kontynuować listy niedogodności. Mruknęła pod nosem, a potem pewnym siebie tonem stwierdziła. Mamo, jestem osobą towarzyską, więc z przyjaciółmi nie będę miała problemu, w to możesz być pewna. Dine była zaskoczona. Córeczko, skąd ty takich mądrych słówek się nauczyłaś? Nauczyciele w starej szkole tak mówili. Ta umiejętność Maszy potwierdziła się w praktyce już pierwszego dnia po przeprowadzce do nowego mieszkania. Przyjaciółki Dajni zaoferowały im pomoc. Przyszły rano i od razu zabrały się do ustawiania mebli. Praca posuwała się powoli, więc Dine zaproponowała, może wezwiemy mężczyzn, bo inaczej będziemy się męczyć cały tydzień. Jedna z przyjaciółek zaprotestowała, masz jakieś dodatkowe pieniądze? Teraz nikt za darmo nie pomoże. I trzy kobiety z podwójnym wysiłkiem zabrały się do pracy. Ale zanim zdążyły poustawiać drobne przedmioty, do mieszkania weszło dwóch mężczyzn w towarzystwie Maszy. Jeden z nich był starszy i wesoło oznajmił, cześć, sąsiadko. Czemu się wstydzicie poprosić o pomoc? Pomaganie innym to święty obowiązek. Teraz z synem postawimy wam wszystkie szafy i kanapy. Mówcie, co trzeba przestawić. Kobiety szybko wyszły z konsternacji i z przyjemnością zaczęły wydawać polecenia. Dine chciała zapłacić pomocnikom, ale mężczyzna odsunął jej rękę z banknotami. To już za dużo, sąsiadko. Jak będziesz proponować pieniądze, następnym razem nie pomogę. Żegnając się, mężczyzna pogłaskał Maszę po głowie. Macie dobrą córkę. Mądra dziewczynka. Moja żona z wnukiem biegała na podwórku, a chłopiec zahaczył się, zjeżdżając z górki. Wasza Masza w porę go złapała, bo inaczej nabiłby sobie guzów. Więc można powiedzieć, że nasza pomoc to rewanż. Niespodziewanie ojca poparł jego syn. Dine domyśliła się, że to ojciec uratowanego przez Maszę dziecka. Młody mężczyzna nawet się roześmiał, dziewczynka naprawdę jest młoda. Mama ledwo zdążyła się ogarnąć, a ona mówi, że ponieważ pomogłam wam, to powiedzcie, gdzie znajdziemy wujka, żeby nam pomógł ustawić meble. No i przyszliśmy do was. Dwóch z wyglądu podobnych do siebie. Dine nie wiedziała, gdzie podziać oczy ze wstydu. Jej przyjaciółki również wymienili znaczące spojrzenia. Gdy pomocnicy wyszli, oburzona niegodnym zachowaniem córki matka zawołała: Masza, tak nie można. Dziewczynka odparła: dlaczego? Przecież nic złego nie zrobiłam. Ale twoja prośba bardziej przypominała szantaż. Dziewczynka spojrzała na matkę ze zdziwieniem.
Ale nic nie powiedziała. Minęło kilka dni i Masza znowu się wyróżniła. Dziewczynka nie wiedziała, co zrobić ze swoją energią i radziła matce. Nerwy Dajni były na granicy wytrzymałości, bo postanowiła uporządkować kuchnię, a córka tylko jej przeszkadzała. Kobieta z rozdrażnieniem powiedziała: Masza, idź lepiej na spacer. Sama sobie poradzę, bez twoich rad. Dziewczynka obraziła się i wyszła, głośno trzaskając drzwiami. Dine, pochłonięta pracą, nie od razu zauważyła, że na dworze zrobiło się ciemno. Dopiero gdy deszcz głośno zaczął bić w gzyms, przypomniała sobie o córce. Gdzie jest Maszka? Kobieta wyjrzała przez okno, ale na ulicy nie było nikogo. Był koniec sierpnia i pogoda nie rozpieszczała ciepłymi dniami, a do rozpoczęcia sezonu grzewczego było jeszcze bardzo daleko. Dlatego kobieta nie bez powodu martwiła się o zdrowie córki. Gdy zastanawiała się, gdzie może być Masza, usłyszała hałas w drzwiach. Dine pomyślała, że to podmuch wiatru otworzył wejściowe drzwi i poszła do przedpokoju. Masza nie była sama, obok niej stała nieśmiało przebierając nogami dziewczynka w mniej więcej tym samym wieku. Mamo, to moja nowa przyjaciółka Żenia. Ona mieszka w tamtym domu. Dziewczynka nieokreślonym gestem wskazała ręką i kontynuowała wyjaśnienia. Nie zauważyłyśmy, jak zaczął padać deszcz. Czy Żenia może u nas chwilę posiedzieć? Dine zrzuciła z siebie odrętwiałość. Tak, oczywiście. Jesteście przemoczone. Chodźcie, dziewczynki, do salonu, bo w kuchni jest bałagan. Zaraz zrobię herbatę, żebyście się rozgrzały. Kobieta szybko nakryła do stołu, a dziewczynki, nie czekając na specjalne zaproszenie, rzuciły się na kanapki z kiełbasą i serem. Gospodyni w duchu pożałowała, że rano nie przygotowała czegoś ciepłego. Zajrzała do lodówki, aby sprawdzić zapasy, ale poza jajkami nie znalazła niczego odpowiedniego do szybkiego przygotowania posiłku. Dziewczynki równie szybko rozprawiły się z kanapkami jak z bułkami, ale po spojrzeniach ich oczu Dine zrozumiała, że dzieci są nasycone. Wkrótce przestał padać deszcz i Masza poszła odprowadzić nową koleżankę. Gdy dziewczynki zniknęły za drzwiami, Dine nagle uświadomiła sobie, że przez cały czas Żenia nie powiedziała ani słowa. Gdy córka wróciła do domu, zaczęła ostrożnie wypytywać ją o nową przyjaciółkę. Masza, jakaś taka dziwna ta twoja koleżanka. Cały czas milczała, a jadła tak, jakby... Córka jak zwykle przerwała matce. Zrobiła zdziwioną minę i zapytała: Mamusiu, a ty byś się weseliła, gdyby twoja babcia była chora. Przyszła kolej na zdziwienie Dajni. Skąd miałam to wiedzieć? Przecież nic mi nie powiedziałaś. Mamusiu, sama mi mówiłaś, że nie wypada omawiać ludzi w ich obecności, jak mogłam mówić przy Żeni, że ma ona problemy? W ogóle.
Poznałam ją dopiero dzisiaj i nie wiedziałam, że od dwóch dni nic nie jadła. Jak to nic nie jadła? Wcale. Ale przecież ma babcię. Mamo, jesteś jak małe dziecko. Przecież powiedziałam ci, że babcia już nie choruje. Ona chyba nie wstaje z łóżka albo nie może chodzić. Nie wiem dokładnie. Jak to straszne. Dine spojrzała na zegar, a potem znowu zajrzała do lodówki. Masza, gdzie mieszka twoja koleżanka? Znasz ten dom? Tak, Żenia mi pokazywała. Mieszka w mieszkaniu numer pięćdziesiąt trzy, ale nie wchodziłam do nich, tylko odprowadzałam ją do klatki. Dine narzuciła płaszcz, bo mrzawka wciąż padała. Masza też zaczęła się pospiesznie szykować. Dziewczynka nie mogła pozwolić, by najważniejsze wydarzenia działy się bez jej udziału. Stanowczo oświadczyła, mamo, idę z tobą. Dine najpierw chciała zostawić córkę w domu, ale widząc jej pełne determinacji oczy, zgodziła się. Dobrze, pójdziemy razem. Tylko załóż kalosze, żeby nogi ci nie zmokły. Przed wyjściem Dine sprawdziła zawartość portfela i westchnęła. Tak, zostało nam niewiele. Wszystko wydaliśmy na tapety. Ale jakoś damy radę. Masza tajemniczo spojrzała swoimi przenikliwymi oczkami. Mamo, poczekaj chwilę. Pobiegła do pokoju, gdzie już zdążyła trochę się zadomowić i wkrótce wróciła stamtąd, zaciskając w dłoni pieniądze. To mi babcia dała na wrzesień. Ale mogę się obejść bez lodów i słodyczy. Dine nic nie powiedziała, ale poczuła, jakby coś wpadło jej do oka. Nie spodziewała się takiego szlachetnego porywu od swojej dziewięcioletniej córki. Ale właśnie to pragnienie niesienia pomocy innym ich zbliżyło. Za wszystkie pieniądze, jakie mieli, kupili produkty spożywcze i po pół godzinie już dzwonili do drzwi, nad którymi widniała elegancka mosiężna tabliczka z numerem pięćdziesiąt trzy. Żenia była bardzo zaskoczona późną wizytą gości. Niestety, Masza zdecydowanie weszła do mieszkania. Opowiedziałam mamie o tobie i postanowiłyśmy was odwiedzić. Wyszło na to, że jak Chip i Dale, przyszłyśmy wam na pomoc. Żenia stała niepewnie w przedpokoju, nie ważąc się zaprosić gości do środka. Zaraz tylko powiem babci. Dziewczynka pobiegła do dalszego pokoju, skąd dochodziły jęki lub szloch. Goście zdjęli buty wierzchnie i poszli za nią. Doświadczony wzrok Dajni nie uszło, że w mieszkaniu panował idealny porządek. Biorąc pod uwagę wystrój, nie trudno było się domyślić, że nie mieszkają tu biedni ludzie. Z jej świadomości wypłynęła myśl, co mogło się wydarzyć w tej rodzinie, że dziecko chodzi od dwóch dni głodne. Odpowiedź stała się jasna już po minucie. Gdy wieczorni goście weszli do pokoju, zobaczyli leżącą na łóżku kobietę około sześćdziesiątki. Spojrzała na gości. Wnuczka opowiadała mi dziś, że poznała dziewczynkę z sąsiedniego domu. Ale nie spodziewałam się, że odwiedzicie nas tak późno. Te słowa zabrzmiały jak wyrzut, ale Dine nie dała się zbić z tropu.
Przepraszamy, jeśli sprawiliśmy pani kłopot. Ale z opowieści mojej córki zrozumiałam, że znajduje się pani w krytycznej sytuacji. Po prostu chciałyśmy pani pomóc, nie mamy żadnych ukrytych motywów. Kobieta rozpłakała się. Wybaczcie, jeśli was uraziłam. Przytrafił mi się nieszczęśliwy wypadek. Spadłam z taboretu, wieszając zasłony i złamałam biodro. Wnuczka wezwała karetkę, zawieźli mnie do szpitala. Gdy tam czekaliśmy, ktoś ukradł mi portfel, a w nim była cała moja emerytura. Teraz siedzimy z Żenią i płaczemy. Dine była zszokowana wyznaniem tej kobiety. A krewni? Albo znajomi? Dlaczego nikogo o pomoc nie poprosiliście? Wstyd. Nie przywykłam żebrać. Dine zauważyła, nie zawsze to jest uzasadnione. W takiej sytuacji jak wasza, pomoc dobrych ludzi byłaby na miejscu. Kobieta przenikliwym spojrzeniem spojrzała na Dinę. A czy jeszcze pozostali tacy dobrzy ludzie? Rozpłakała się i opowiedziała smutną historię swojej rodziny. Okazało się, że synowa tej kobiety, czyli matka Żeni, zginęła tragicznie w czasie zeszłorocznej nawałnicy. Została przygnieciona przez drzewo, które zawaliło się na podwórku. Gdy wozili ją po szpitalach, zmarła, ale winnych śmierci młodej matki nigdy nie znaleziono. Wołodia, ojciec Żeneczki, musiał na cały rok zostawić pracę. Pracował w innym mieście. W ciągu roku zjedliśmy wszystkie zapasy i nasz żywiciel postanowił wrócić do pracy. I zaledwie wyjechał, a tu taka bieda mnie spotkała. Dine usiadła obok chorej kobiety. Tylko się nie denerwujcie. Wierzcie mi, wszystko będzie dobrze. Kobieta przymknęła oczy i szepnęła, chyba sam Pan Bóg was z Żenią do nas przysłał. Minęło kilka miesięcy i babcia Żeni już sprawnie poruszała się o kulach. Teraz miała pod swoją opieką dwie wnuczki, co bardzo cieszyło kobietę. Gdy Wołodia wrócił z pracy, bardzo się zdziwił, zastając w mieszkaniu Dinę. Ale dwie zahartowane przez życie osoby szybko znalazły wspólny język. W szkole wszyscy uważali Maszę i Żenię za rodzone siostry i nawet dostrzegali między nimi fizyczne podobieństwo. Będę wdzięczna za polubienie tego filmu. Do następnego razu.